Szczęść Boże, kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, czym jest Adwent i oczywiście wrócimy do najważniejszego pytania. Co to tak naprawdę jest miłość? Zapraszam bardzo serdecznie. Można mówić wiele o Adwencie, ale przede wszystkim chciałbym podkreślić jeden fakt, bo mam wrażenie, że trochę nam to się myli i miesza poprzez kolor fioletowy, jaki widzimy, kiedy ksiądz wychodzi do mszy świętej czy nabożeństw. Adwent to radosny czas. Radosny. Dlatego, że przygotowujemy nasze serca, nasze dusze na spotkanie z żywym Bogiem, który wciela się w osobie Jezusa Chrystusa, który przychodzi do nas, oczekiwany Mesjasz. A więc moglibyśmy tak naprawdę wyróżnić trzy takie wymiary tego Adwentu. Po pierwsze, radosne oczekiwanie na przyjście Mesjasza, który był zapowiadany przez proroków, oczekiwany. I my również przypominamy sobie tę tajemnicę, niejako duchowo myśląc o tym, żeby zrobić przestrzeń i miejsce w naszym sercu i w naszym życiu dla Jezusa. Drugi wymiar związany jest przede wszystkim z tym, że mamy tę świadomość jako katolicy, że Jezus Chrystus jest obecny zawsze w sakramentach świętych, że czeka na nas, że pragnie nam siebie sam dawać. Dlatego warto, abyśmy żyli tą świadomością i nie tylko, hmm, dobra, to już wiem, ale żebyśmy szli za tym, abyśmy chcieli przyjąć tego Chrystusa, uwierzyć, że to On nas każdego dnia umacnia i jest tak bliski, tak hojny i ja mogę Go mieć, tylko muszę powiedzieć tak mojemu Bogu i być na Eucharystii, na modlitwie, na czytając przede wszystkim też Słowo Boże, ale Eucharystia to jest centrum, tam właśnie Jezus nam siebie daje w swoim Słowie i w swoim ciele. No i trzeci wymiar, kochani, trzeci wymiar, który mówi o ostatecznym przyjściu Pana Jezusa na ten świat w czasach paruzji, w czasach ostatecznych. Potrójny wymiar Adwentu. Adwent ma być dla nas takim czasem przygotowania duchowego. Zewnętrzne znaki, ozdoby, w sklepach już widzimy, wiele takich rzeczy mamy. Cieszymy się, fajne piosenki lecą, dobre melodie, wspomnienia, śnieg, który też tutaj nam towarzyszy, ale to nie jest sedno sprawy. Sednem sprawy jest to, czy ja w swoim życiu różnię się od, w cudzysłowie, nie obrażając nikogo, poganina. Czy ja y, poprzez słuchanie Jezusa, poprzez karmienie się Jego słowem i Jego ciałem zmieniam swoje nawyki, zmieniam swoje przyzwyczajenia. Czy ja chcę żyć z Chrystusem, dając siebie braciom i siostrom, nie tylko w sposób duchowy, ale też materialny, y, poprzez dawanie swojego czasu, swojej empatii, swojej kasy też. Umiejętność zrezygnowania z czegoś dla kogoś, to jest niesamowite. I oczywiście Te pytania musimy sobie zadawać, ale cóż by było, gdyby nie pytać o miłość? Wszystko streszcza się w miłości, a Bóg nam daje swoją łaskę po to, żeby nas umocnić i żeby umożliwić nam przyjmowanie Jego miłości i dzielenie się tą miłością, niejako bycie Jego solą, Jego światłem. Zatem, co to jest miłość? Jak pytam swoich uczniów, to dziewięćdziesiąt procent mówi uczucie. Miłość to uczucie, miłość to przywiązanie. Jakaś w tym prawda jest, ale czy Boża miłość, do której my, każdy z nas dąży, do tej Bożej miłości, może opierać się tylko na uczuciu? Przecież uczucie nie, niekoniecznie jest stałe. Uczucie się zmienia. Dlatego, kochani, chciałbym was serdecznie zachęcić do tego, abyśmy na miłość patrzyli z innej perspektywy. To jest codzienny wybór, moja decyzja osobista, życiowa, że ja chcę być z tym i z tym człowiekiem, że ja odnawiam tę decyzję, ja świadomie i w sposób wolny wchodzę w tę relację i teraz jakbyśmy mieli powiedzieć, do czego ta decyzja prowadzi. Punkt pierwszy prowadzi do bycia z tym drugim człowiekiem, do spędzania wolnego czasu, do tego, że ja jestem, jestem, bo kocham. Drugi punkt to oczywiście sytuacja związana z tym, że jak jestem, no to słucham i robię to chętnie, robię to z miłością, wsłuchuję się w potrzeby mojej siostry, mojego brata, którego miłuję. Punkt trzeci. Jeżeli mówimy o miłości, to jeżeli już jestem i słucham, to przede wszystkim jego myśli i słowa osoby, której kocham, są dla mnie bardzo ważne. Ja się z nimi liczę, bo nie moje zdanie jest najważniejsze, ale chcę rozmawiać, chcę tworzyć razem, nie sam. Nie jestem pyszny w tym wszystkim, nie jestem egoistą, lecz ze względu na miłość do drugiego słucham i liczę się z jego myślami i z jego wypowiadanymi racjami. Punkt czwarty, najwa- naj, chyba najważniejszy też z tych wszystkich, bo one w jakimś stopniu są takie etapowe. Kiedy są trudne chwile, jakaś trudna sytuacja, kryzysy, to ja się nie odwracam. Ja jestem z tą osobą, ja ją wspieram, ja razem z nią przeżywam ten kryzys. Punkt piąty. Umiem iść na kompromis, niekoniecznie szukam konsensusu. I jakbyśmy mieli powiedzieć, jaka jest miłość w tym kontekście, jaka jest miłość do drugiego człowieka, no to pewnie powiemy, że różna, że czasami zdradliwa, czasami niewierna, że czasem słaba, że czasem nam się nie chce. I to prawda. Ale dążmy do tego, co w górze, a nie do tego, co na dole. Dążmy do tego, o czym mówił Jezus. O czym też powtórzył święty Paweł. Jakbyśmy mieli powiedzieć, jaka jest miłość, do jakiej miłości mamy dążyć, o jaką miłość mamy prosić, do jakiej miłości mamy mieć stworzoną dyspozycję serca poprzez Jezusa, to prośmy o taką miłość, która będzie cierpliwa, łaskawa, Miłość, która nie będzie zazdrościła. Miłość, która nie będzie unosiła się gniewem, pychą, nie będzie egoistyczna, nie będzie spojrzeniem tylko w siebie samego. Miłość, która będzie polegała na tym, że potrafię rezygnować ze swoich potrzeb, bo dostrzegam potrzeby mojego brata i siostry i ze względu na te potrzeby pragnę zrezygnować z własnych, po to, żeby on miał w, te, w tej chwili zrealizowane te potrzeby, co nie oznacza, że kompletnie wycofuję się z własnego życia, ale na tę chwilę, na ten moment potrafię zrezygnować z siebie. Miłość, która przede wszystkim jest też łaskawa, jest łaskawa w działaniu. Miłość, która nie szuka swego, nie szuka poklasku, która prowadzi do takiego życia, w którym nie chodzi tylko o mnie, ja nie jestem pępuszkiem świata, ale chodzi o nas. Miłość, która będzie charakteryzowała się tym, że wszystko przetrzyma, że potrafi przebaczyć, że wszystko znosi. Miłość, która nie jest tylko sielanką, ta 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 ta, fajnie będzie, wszystko będzie dobrze. Miłość, która ma świadomość, że w, dobro, w dobrych chwilach i w złych chwilach jesteśmy razem, bez względu na emocje, które nam towarzyszą. Na ten adwent, kochani, tak sobie myślę, życzę wam tego i sobie też, bo wiem, że w tym jestem również bardzo słaby, abyśmy tak kochali, abyśmy o taką miłość prosili Jezusa, abyśmy w taki sposób przygotowywali nasze serca na przyjście Pana. A jeżeli te treści podobają się Tobie, z czego jestem bardzo zadowolony, zachęcam do tego, żebyś zasubskrybował ten kawał, kanał, polubił go i skomentował, dzieląc się swoją własną refleksją duchowego dialogu. Serdecznie Was pozdrawiam, z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego, szczęść Boże!